W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce zarejestrowano dziewięćset trzydzieści sześć nowych ciągników rolniczych. Jest to gorszy wynik w porównaniu do października ubiegłego roku o prawie dwadzieścia procent.
Od początku roku, również w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zarejestrowanych mamy mniej ciągników o trzynaście przecinek osiem procent. Od stycznia do października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce zarejestrowało się dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt siedem nowych maszyn.
Jak pokazują dane AgriTrac, najwięcej nowych maszyn zarejestrowano w województwach mazowieckim, lubelskim i wielkopolskim.
Również od początku roku najwięcej nowych maszyn rejestruje się w tych samych województwach: mazowieckim, lubelskim i wielkopolskim. Z kolei najmniej, e, nowych maszyn w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zarejestrowało się w województwie świętokrzyskim, lubuskim i zachodniopomorskim. Natomiast od początku roku są to województwa zachodniopomorskie, opolskie i lubuskie.
Jeżeli chodzi o segmenty mocy, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy lekką zmianę na pozycji lidera.
W tym miesiącu najwięcej nowych maszyn zarejestrowało się w segmencie sto trzydzieści jeden sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Na drugim miejscu znalazł się segment poniżej pięćdziesięciu koni mechanicznych. Na trzecim miejscu, y, znalazł się segment, który zazwyczaj był najpopularniejszym segmentem w, w poszczególnych miesiącach, czyli segment sto sto trzydzieści koni mechanicznych. Od początku roku, e, najpopularniejszymi segmentami mocy są sto sto trzydzieści koni mechanicznych, pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych oraz sto trzydzieści jeden sto sześćdziesiąt koni.
Warto również zwrócić uwagę na maszyny importowane, ponieważ cały czas cieszą się one dużą popularnością wśród rolników.
I w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce zostało zarejestrowanych tysiąc trzysta trzydzieści sześć maszyn z importu. Natomiast od początku roku, od stycznia do października, takich maszyn do Polski przyjechało blisko szesnaście tysięcy.